Siemano mordeczki, witam Was w kolejnym materiale z serii Lightroom by Kubelkowaty. W poprzednim odcinku zajmowaliśmy się separacją częstotliwości. Pokazywałem Wam, jak skorzystać z tego narzędzia, jakie są zasady jego działania oraz jak stworzyć sobie akcję w Photoshopie, aby za każdym razem nie tworzyć tego wszystkiego od nowa, tylko za pomocą jednego przycisku mieć już gotowe warstwy i gotowe narzędzie do pracy. W poprzednim odcinku również nie pokazywałem Wam szczegółowo całego retuszu, jak robię, więc mogliście czuć na pewno jakiś niedosyt tego. Wytłumaczyłem tylko zasadę działania narzędzia. Natomiast w dzisiejszym odcinku na przykładzie tego zdjęcia z sesji z Alezją, którą wykonałem, będę chciał Wam pokazać właśnie, jak przebiega u mnie dokładnie proces pracy z samą separacją częstotliwości, więc nie będzie, myślę, tutaj za dużo słowa komentarza, natomiast włączę muzykę i pokażę Wam, będziecie mogli obserwować, jak zajmę się retuszem tej twarzy. Oczywiście wczytuję sobie zdjęcie do, eksportuję z Lightrooma do edycji w Photoshopie. Dodam jeszcze Wam na wstępie, że oczywiście korzystamy z tabletu graficznego. Dzisiaj mamy, tak samo jak w poprzednim odcinku, mojego Wacoma S. Jest to najtańszy, najmniejszy model. Jest on w zupełności wystarczający do, do takich rzeczy, jakich ja używam. I szczerze mówiąc, polecam Wam przesiadkę na tablet, jeśli chcecie pracować z retuszem, bo myślę, że jest to niezastąpione narzędzie w przypadku retuszu. Dobra, tutaj jak widzicie mamy separację częstotliwości, po prawej stronie akcję stworzoną, którą zrobiliśmy w poprzednim odcinku. Jeśli go nie oglądaliście, no to zachęcam zacząć od niego, żeby wiedzieć, co tutaj się wydarzy. Ja już dzisiaj nie będę tego komentował. Włączam muzykę i zabieram się retusz skóry.
No i mamy finalny efekt, jeśli chodzi o separację częstotliwości. Ja tutaj te warstwy specjalnie powieliłem, żeby Wam pokazać, co po kolei się stało. Tak wygląda surowe zdjęcie. Po zaaplikowaniu pierwszej warstwy, na której zrobiłem, pracowałem nad strukturą Zobaczcie, tak jest po, tak jest przed. I do tego wyrównanie, wygładzenie światła przed i po. Wygląda to znacznie lepiej, natomiast zawsze wygładzając światło trochę nam się twarz spłaszcza, ponieważ to, co jest jaśniejsze, nam się wyrównują tony. I w kolejnym kroku to, do czego ja będę przechodził, to będzie tak zwane narzędzie Dodge and Burn, czyli właśnie podkręcanie, uwypuklanie tych, żeby twarz nabrała przestrzenności. I to będzie częścią kolejnego poradnika, do którego Was bardzo serdecznie zapraszam. Myślę, że za jakiś czas pojawi się u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam Was do dyskusji w komentarzach. No i co? Dzięki za wytrwanie do końca. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczek. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Hej!